Gotowi na odkrywanie Teneryfy? Blue Sea Puerto Resort to czterogwiazdkowy, kompaktowy hotel, w którym zrelaksujesz się po dniu pełnym przygód. Zatrzymaj się tutaj i poczuj magię tej wyspy. Moi drodzy, oprócz tych wszystkich atrakcji, które czekają na Was na terenie tego hotelu, możecie również spędzać świetnie czas poza nim, ponieważ wyspa oferuje mnóstwo różnych możliwości.